Cześć, miałem nadzieję, że pierwsze co opublikuję w 2026 roku to nie będzie coś takiego, no ale jednak jest tak, a nie inaczej. Kylian Mbappe jest kontuzjowany. 31 grudnia jeszcze taki oficjalny komunikat wydał Real Madryt. Po badaniach przeprowadzonych dzisiaj na naszym piłkarzu przez sztab medyczny Realu Madryt zdiagnozowano skręcenie lewego kolana. Uraz pod obserwacją. No i L'Equipe podaje, że 3 tygodnie taki uraz oznacza rozbratu z piłką nożną. Niektóre media podają, że są jakiekolwiek szanse na to, że Mbappe będzie dostępny na Superpuchar Hiszpanii. No to już jest za tydzień, przypomnijmy. No i cóż, od kilku tygodni podobno Kylian miał jakieś drobne mikrourazy w tym swoim kolanie, także było w zasadzie kwestią czasu, że doczekamy się takiego problemu. Od kilku meczów grał z drobnymi problemami, wydawało się, że to nie jest nic poważnego, no ale ostatecznie poważne to w miarę jest. No i cóż, gonienie tego rekordu w roku kalendarzowym, gdzie tutaj zgadzam się z redakcją realmadryt.pl, że głupie to jest, bo nikt się nie przejmuje rekordami w ramach roku kalendarzowego tak naprawdę. No kosztowało to bardzo drogo królewskich. Przypomnijmy też, tak, że za ponad połowę bramek strzelanych przez królewskich odpowiada Kylian Mbappe. No i w tak newralgicznym okresie utrata tego piłkarza może okazać się naprawdę brzemienna w skutki, może kosztować trofeum pierwsze w tym sezonie. No i nic, tylko bardzo mocno smucić się z tego tytułu i wydaje mi się, że mieć pretensje zarówno do Kyliana Mbappe, że był tak chciwy, że na te gole, że chciał koniecznie grać, i też do Xabiego Alonso, że dał się przekonać, że nie postawił się swojemu gwiazdorowi i że nie doprowadził do tego, że Kylian się pogodził z tym, że tych 59 bramek w roku kalendarzowym Cristiano Ronaldo nie uda się wyrównać. No tak czy inaczej, żal, bo to jest dosyć głupia sytuacja, którą wydaje się, że można było, trzeba było uniknąć. A tak jest jak jest. Niezależnie od moich pretensji, tak czy inaczej oczywiście, animo Kylian, obyś wrócił do gry jak najszybciej i obyś jak najlepiej zaleczony ten uraz miał.